Raz, dwa, trzy. Два, три и... If you let me in your heart, we will never be apart. Leave your world and come with me. Only love can set me free. Every night I always whisper from my heart to you all the words of love, and you're never gonna cry. Every night we will kiss in the moonlight. You ain't never gonna cry. I will never make you cry. Love me, love me, love me, la la la. Feel me, touch me, hold me, la la la. Take my heart and only, la la la. Kiss me, touch me, love me, love me. Раз, два, три.
Love me, love me, love me, la la la. Feel me, touch me, hold me, la la la. Take my heart, I'm lonely, la la la. Kiss me, touch me, love me, love me.
Wybieramy się na bale.
W ten uroczysty wieczór przebaczamy sobie wzajemnie przewinienia. Jest to chwila wzruszająca, jak żadna inna we Wywołująca wiele wspomnień.
Mróz na dworze, więc kto może, w kożuch się otula, bo wiatr srogi dmie po drogach i po polu hula. Mróz na dworze, więc kto może, rad się w cieple chroni. W domu, w norze, w dziupli, w borze, gdzie mróz nie dogoni.
Kiedy wieczór jest zimowy, chaty w śniegu drzemią, nastrój dziwny, wyjątkowy snuje się nad ziemią.
Choineczka przyszła do nas z zielonego lasu, teraz pięknie ustrojona, stoi w tęczy w blasku.
Choineczka przypomina wieczór przy kolędzie, gdy na świecie biała zima królowała wszędzie.
Żeby miłość dojrzewała, ludzi pogodziła, żeby radość pozostała, zgoda zagościła.
Wraz z choinką przyszli do nas sylwestrowi bracia. Każdy tu coś o sobie powie, rzuci słówko lub żarcik.
Rozpoczynam nowy rok. Jestem styczeń lodowaty, styka się mój pierwszy krok, z grudniem rzeźbię mrozu kwiaty. Ja mam lodowate, lodowate kły, kła, kłaniam się futrzaną czapką. Jestem luty, czyli zły, lecz ślizgawki za to robię.
A ja marzec skaczę hop, sypnę śniegiem, błysnę słońcem. Lubię towarzystwo srok i uwolnię z lodu Wisłę.
Mnie obchodzi każdy kwiat, grzeje słońce, lepkie pąki, budzę wiosnę, budzę świat, żeby śniegu dzwonię dzwonki.
Ja to sama radość, maj. Zamiast serca mam słowika, jeśli flecik masz, to graj. Burza kwiatów i muzyka.
Ja przynoszę przecież wam, gdy przekwitną już akacje, swój czerwcowy piękny dar. Domyślacie się wakacje.
Teraz słońce, teraz ja, kwitną lipy na potęgę. Lipy w słońcu w lipa gra, pszczółka pela złotym brzękiem.
Kiedyś w zbożu dzwonił sierp, stąd się wzięło moje imię. Sierpień, sierpów drzyska stęp, choć dziś kombajn polem płynie.
Dla mnie w lesie kwitnie wrzos, złoto jesień rozpoczynam. Borowików pełen kosz, babie lato chmurka sina.
Na październik
Czas, hej paździerze len konopie, rudy jest liściasty las, a kto Żyd ziemniaki kopie. Wiatr za liściem niesie liść, leci złotych liści chmura. Niedźwiedź musi już iść spać, więc kto z liści daje nura.
Błoto marznie w tysiąc grud, skąd się bierze miesiąc grudzień? Brzęczą łyżwy, chrzęści lód, tulą się do pieców ludzie. Teraz wszyscy razem mamy wam coś do powiedzenia. Zanim zbierzemy się do zakończenia przedstawienia, złożymy wam noworoczne życzenia. Szczęśliwego Nowego Roku!
Niedźwiedź to dostoję. Wilki, ja ich całą zgraję, pozabijam i pokraję. Te hieny, te lamparty, to są dla mnie czyste żarty, a pantery i tygrysy na sztyk wezmę u swej spisy. Lew, cóż lew jest kociak duży, naczytałem się podróży i znam tego jegomości, co zły tylko kiedy pości. Szakal, wilk, straszna nowina, to jest tylko większa psina. Brysia mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy to szczeka. Komu zechcę, to dam radę, zaraz na ocean jadę i nie będę Stefkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba.
I tak przez dzień Boży cały duch nasz trąbi swe pochwały.
A czas usnął gdzieś na sianie, ten się budzi niespodzianie.
Patrzy, a tu jakieś zwierzę, do śniadania mu się bierze.
Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi, będzie jakby har ze smyczy. Tygrys, tato, tygrys! Krzyczy.
Tygrys?
Ojciec się zapyta. Ach, lew może miał kopyta, straszne trzy czy cztery nogi, paszczę taką, przy tym rogi.
Gdzież to było?
Tam na sianie właśnie porwał mi śniadanie.
Idzie ojciec, służba cała, patrzą, a tu myszka mała. Polna myszka siedzi sobie i ząbkami serek skrobie.
Hej, jadą w saniach panny, przy nich janosiki. Hej, jadą w saniach panny, przy nich janosiki. Pa, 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 pa. Coraz który krzyknie, nie wiadomo na co. Hej, echo odpowiada, bo mu za to płacą. Hej, echo odpowiada, bo mu za to płacą. Pa, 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 pa. Spod kopyt lecą skry, hej, lecą skry. Zmarznięta ziemia drży, hej, ziemia drży. Dziewczyna tuli się, hej, tuli się i wie. Patrz, gwiazdy świecą w domach, nisko na dnie. Z kopyta kulik bije, z kopyta kulik bije, z kopyta kulik bije, z kopyta kulik bije, hej! Pędzi, pędzi kulik, niczym błyskawica. Hej, porwali te panny prosto do Kmicica. Hej, porwali te panny prosto do Kmicica. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa.